Dzień dobry, Ewa Danuta Białek. Jestem autorką książki Psychosomatyczne, emocjonalne i duchowe aspekty chorób ze stresu. I jest to kolejny film i kolejne czytanie fragmentów rozdziału. Rozdział 3. <clears throat> Ciało jako nauczyciel. Czerpanie z mądrości ciała. W tej pogoni szczurów nie słuchamy także przekazów ciała, bo nie uczono nas nigdy zwracać na nie uwagę. Stąd nie przywiązujemy do nich żadnego znaczenia, podobnie jak nie uczono nas umiejętności ich odczytu, ignorujemy w sobie, jak i w następnym pokoleniu, własnych dzieciach, komunikaty zarówno pozawerbalne, jak i werbalne, co dzieje się wewnątrz nas i co możemy z tym zrobić, aby poczuć się lepiej. Automatyczną reakcją staje się sięganie po jakąkolwiek tabletkę przeciwbólową lub wizyta w przychodni lekarskiej, także w przypadku dzieci, aby zagłuszyć komunikaty ciała, rozproszyć je, stwarzając ułudę wyleczenia objawu. Zwykle ból jest ubrany w fizyczne wrażenia płynące z ciała. Gdy człowiek choruje lub następuje zablokowanie ruchu w postaci psychicznej stagnacji, neurony nie przenoszą bodźców wewnątrz ciała. Tego rodzaju zablokowanie energii wewnętrznej daje się szybko wychwytać u pacjentów, zachęcając ich do zrobienia jakiegokolwiek ruchu ciałem, chociażby wykonanie kilku kroków w rytmie, nawet bardzo powolnej melodii. Czuje on wtedy wyraźnie zamrożenie różnych części siebie, ciężkość nóg, niemożność wykonania kroku, a nawet nasilające się zawroty głowy, mimo że nie okręcił się wokół siebie ani razu. W taki sposób ciało posyła sygnały o stagnacji wewnątrz siebie, która wymaga poruszenia energii. Ciało nosi całą naszą historię, każdy jej szczegół odbity w pamięci jego komórek i komunikuje nam swą mądrość, która winna być odczytywana od najmłodszego wieku. Ono potrzebuje wyrazić wszystko, co w nim zawarte, jego wrażenia i zmysłowe odczucia. Zawiera także wszystkie odpowiedzi na pytania, jak doświadczać i reagować na to, w co wchodzimy, co robimy i co się w naszym życiu wydarza.
I kolejny fragment. Nauczenie się przerywania łańcucha reakcji wywoływanych stresem, prowadzących w efekcie do fizycznych dolegliwości, chroni przed chorobami psychosomatycznymi i podnosi jakość życia każdej osoby świadomej i pracującej z własnym ciałem. I fragmenty czwartego rozdziału. Nowe podejście do przyczyn chorób z punktu widzenia fizyki kwantowej. Choroby energetyczne, a choroby z autoimmunoagresji. Zdaniem Churcha poszczególny narząd w ciele jest otoczony przestrzenią zapełnioną ciekłym krystalicznym półprzewodnikiem, który transmituje informacje oraz sygnały elektryczne, przechowuje energię, wzmacnia sygnały, filtruje i przenosi do innych części ciała. Tym otaczającym półprzewodnikiem elektrycznym jest tkanka łączna. Każdy proces w ciele uruchamiający emocje, czyli energię, wpływa na jakość tego ładunku, podobnie jak wszelkie zabiegi energetyczne są w stanie poprzez nią przenieść energię do innych tkanek i narządów. Zaburzenia równowagi energetycznej poprzedzające chorobę można usunąć z ciała, zanim przejawią się jako konkretne dolegliwości. I kolejny fragment. Stan emocjonalny ciała ma wpływ na jego stan energetyczny. Gdy emocje pojawiają się w ciele jako fala energii, mają moc zmiany formy i funkcji komórek, wywołując zarówno pozytywny, jak i negatywny wpływ na nie, wspierając zdrowie, jak i powodując choroby. Jeśli spowoduje ona chorobę, gdy energia zostanie z komórki uwolniona, ona może powrócić do stanu pierwotnego, zdrowia, a objawy dolegliwości znikną. Zdaniem Meisela i Bornsteina energia emocjonalna, która była niewłaściwie systematycznie ukierunkowywana i zinternalizowana, czyli blokowana od wczesnego dzieciństwa aż do dorosłości, niszczy ciało, prowadząc do stanu chronicznych chorób. I kolejny fragment. Układ odpornościowy zdrowego człowieka jest w stanie uzdrowić wszelkie problemy zdrowia. Jeśli jest blokowany przez stres, przez destrukcyjną energię chorego wzorca reakcji emocjonalnej, pamięć komórkową, która zatrzymała emocjonalną reakcję na podstawowe, pierwotne doświadczenie stresu, wtedy cały organizm reaguje nieustannie na stresory, A układ immunologiczny nie jest w stanie poradzić sobie z chorobą ujawniającą się z tego powodu. Szczególnie wrażliwym staje się on na poczucie bezsilności, wyzwalając taki stan całego układu. I to był kolejny fragment www.psychosynteza.pl. Dziękuję bardzo za uwagę. Do kolejnego odcinka.